Witajcie moi fani. Ogólnie to trafiłam do więzienia. Nawet nie wiem, co ja zrobiłam. Ale dziś postanowiłam, że stąd ucieknę. Idziemy rozwalić to coś. Zaraz, zaraz, co ten policjant wyprawia. Gonię go, może uda mi się uciec przez baz policjantów. Dlaczego on ma na głowie rybę? Spróbuję zdobyć kartę.
Run.
U, jakiś helikopter. Dlaczego ten policjant leci z nami? Lądujemy tutaj. To chyba jest sklep z bronią. No jak to coś się bierze? Nie umiem, ale przynajmniej zabiorę se kartę. Jeszcze nie wiedzą, co tracą. Przecież ja jestem bardzo przydatna. I ogarniam jailbreak. No jak to coś się bierze? O, tam są pączki. Pójdę coś ukraść. W końcu jestem złodziejką. Gdzie tu się wchodzi? O tutaj. Teraz, ręce do góry i dawać wszystkie pączki. Widzę, że sprzedawca nie jest chętny do współpracy. Zaraz będę bogata. No to chyba jakieś żarty są. Pójdę w jakieś bogatsze miejsce. Wezmę se samochód. Nie będę męczyć nóg. Jak obrabuję bank, to będzie mnie stać na lepszy samochód, na razie muszę się męczyć z tym gratem. No dobrym kierowcą to ja nigdy nie byłam. Jak ja mam teraz pojechać pomocy? O nie, to policja. Ja przecież zaraz zginę. Kto wtedy będzie nagrywał dla was takie super filmy? Dobra, skaczę, może ucieknę im. No nie udało się, halo, dlaczego wy strzelacie? O M G, ja zmartwychwstałam. Ale mną rzuciło. Słuchajcie, uciekamy znowu. Tym razem nie popełnię błędów z przeszłości. Do you get deja vu? Teraz już im nie zaufam. Oni są toxic. Wszystko muszę robić sama. Dobra, udało się. Teraz patrzcie i się uczcie. Oj, to nie tak miało wyglądać. To była tylko wersja próbna, tak nie róbcie. Wiedziałam, że się uda. O, ktoś porzucił helikopter, podejrzane. Jak tym się lata? Dobra, jakoś się udało. Obrabuję bank, myślę, że to nie będzie trudne. Pomocy, tutaj jest jakiś policjant. Uciekamy. O nie, mój helikopter się pali. Udało mi się stamtąd uciec, a helikopter magicznie się naprawił. Lecimy poszukać sobie kompana. W kupie siła. Mam nadzieję, że żaden policjant mnie nie złapie.
Szukałam do nocy, ale w końcu znalazłam. Dobra, dawaj lecimy obrabować muzeum. To będzie mój pierwszy łup. Mam nadzieję, że wszystko przebiegnie pomyślnie. Dobra, wchodzimy do środka. Ja mam chyba to zabrać. Ależ ja jestem silna. Aż pięć kilo potrafię unieść. To chyba jest coś dla mądrych, ja się do tego nie nadaję. Właśnie przyspieszyłam wam sześćdziesiąt dziewięćkrotnie moje nieudolne próby wydostania się z muzeum. Dobra, wsiadam do helikoptera i uciekam. Wydaje mi się, że o czymś zapomniałam. Szybko, bo strzelają. Już chyba wiem, o czym zapomniałam. W ogóle jak można zapomnieć o swoim przyjacielu? O, przyjechał po mnie. Wreszcie ktoś docenił moje umiejętności strategiczne. Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Chociaż ja na ten moment mam pięćkilogramowy worek jakichś szkieletów. Chyba jest dużo warty. No jak ty jeździsz, ja zaczynam się bać o swoje życie. Dobra, coraz lepiej mu idzie. Cofam to. Pamiętam to miejsce, tutaj mnie zdradzili moi byli przyjaciele. A to tu trzeba wejść, żeby dostać broń. Gdzie mój przyjaciel? Co on tak długo broń wybiera? Ej, no nie mogę wsiąść. Zostanę surferką. Wow, ale wariat. Idę się zemścić za ten ostatni raz.
No! God, please, no! No!
Znowu mi nie wyszło, ale to nic. Do trzech razy sztuka. Dobra, słuchajcie, kończymy ten cudowny odcinek i widzimy się w kolejnym. Bajo.